I dużo tych fasolek co prawda jest, ale no już nie będę narzekał, bo nie jest wcale tak źle. Nie, ja muszę tam wejść, to jest obowiązkowe. Jak są fasolki, ja mówiłem, że będę wszędzie wchodził, zbierał. Nie będę przechodził na szybko przecież. Tylko czy ja tu przez... A tutaj są fasolki? Może tak zróbmy. Na wypadek, wiecie. No wiecie, taki wypadek wypadkowy. No właśnie, o tym mówiłem. O, skrzynia. Ach, kurczę, myślałem, że już karta będzie. No więcej fasolek niż zazwyczaj. Coś tu jeszcze wleciało? Chyba nie. No dobra, to już lecimy tutaj, jak ja z czasem stoję. Chciałbym z pół godziny górą to mieć nagrane. Aha, czy już pół godziny minęło? No to kiepskawa, jak już pół godziny minęło. Nie chciałbym przerywać zadania na pół, ale widzicie, chyba będę zmuszony do tego. No ale zapis, ja pierdzielę, nie lubię tych zapisów. Nie, ja muszę tam wejść. Trudno, że mi życie zabierze.
Alohomora.
O, lecimy platformą. Oj.
Alohomora.
O, karta. No i było warto, ludziska, było warto. Naprawdę było warto. No idzie to nawet sprawnie. Gdybym był całkowitym laikiem w tej grze, Powiedzmy sobie szczerze, że <laughs> takie zagranie nie szłoby mi to w pół godziny, tylko w jakieś 50 minut pewnie. No czasami dłużej, zależy, kto jeszcze gra. Znam takie osoby, że to naprawdę rozgrywka jest tragiczna u nich. Znaczy wiecie, ja z tymi osobami już nie utrzymuję kontaktu od wieków. <laughs> No ale dobra, mniejsza, mniejsza o to. Czekajcie, u nas przywróciło tutaj. O, płomyczek się świeci. Zapaliło się drewienko i się wszystko sknoci. No co to jest? To jest wejście tam, tu jest dodatkowy pewnie do skrzyni jakiejś. A nie, ale nie. Dobra. Ten odcinek będzie długi, jak cholera. Muszę skończyć to zadanie, nie przepuszczę sobie tego. Nie daruję sobie tego. Nie daruję sobie tego, nigdy w życiu. Cholera. No dobra. No Jezu, żeby pójść tylko za takim idiotą, a tyle trzeba robić, zasuwać. I ja pierdzielę, myślałem, że to będzie... No dobrze, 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 dawaj, dawaj. Nie mam czasu, chłopie, nie mam czasu, no naprawdę, naprawdę. No naprawdę, naprawdę nie mam czasu. No i gitarzyk, widzicie, mamy wszystko, jest ok. Tutaj jeszcze.
Kurwa, jaki kilof, Boże. Co to jest? Drewniaki! Mhm. <laughs> Chodź, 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 come to daddy, come to daddy. Ebu, ebu, i leć, i w pizdu, w pizdu. Dobra. Zaraz tu się coś kombinuje. W takich warunkach pracowałem. A tu chyba można bić? Nie można? Ciekawy jestem, ile jeszcze nam zostało do końca tego. Podzielę to na dwa party, bo to jest naprawdę niesamowicie długie. Już wychodzi, no bite 35 minut. <clears throat> Więc jak podzielę to na dwa party, to uważam, że będzie dosyć słusznie podzielone. Tylko... No Boże. No głupota ludzka nie zna granic. No myślenie się wyłącza czasami. To jest taki minus. Taki minus jest. Myślenie się wyłącza. Może karta? A nie ma. Ale dobra i tak. Fasolki są. O, jest trochę fasolek. Dobra, nie będę się bawił w to już. I hop, hop. No. No ja jeszcze tu pójdę, bo <laughs> no proste, że coś jest. Wiedziałem.
Lepiej nie budzić Goyla.
Aha.
Jest. Śpi jak wyjątkowo brzydki suseł.
O Boże, jaka świnia, Jezu. Ja... Nie, mnie tu nie ma. <clears throat> Ja stąd idę. Ja nic nie widziałem. Moje dzieciństwo nie zostanie jeszcze zniszczone. Dobra, już dawno zostało zniszczone, ale trudno, nie będę tego polepszał. Wiedziałem, że coś tu będzie. <clears throat> Tylko co tu teraz ten? A, co to? O, trochę tego było, spoko. Lecimy, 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 lecimy. O, nie ujebało nas, ale farcie. Drewniaki! Kasztanowce, kasztanowce.
Diffindo. Diffindo.
A, <laughs> niezłe, niezłe. O, drewienko jeszcze. O, fasolki i karta. No i gitarzyk. No i wracamy się. Trudno, wiem, że życia lecą, ale wiecie, mamy trzy paski. A, Q się leczy, dobra. No to Q się wyleczyło.
Alohomora. Flipendo.
Dziwne, że go nie budzimy tym wszystkim. No ale cóż, no.
Alohomora.
Trudno. Jak śpi, to nie śpi.
Flipendo.
<clears throat> Mi się zdaje, że odcinek jednak podzielę na dwa party, bo nie będę wysyłał 40-minutowego. Kawałek Goyla. A, włos mu wyrwał. Jest! Ile nam to zajęło? O kurde, 40 minut. Naprawdę podzielę to na dwa party.
Kawałek Goyla muszę zanieść Hermionie do łazienki jęczącej Marty.
Kawałek Goyla. Spoko. Czekaj, jak on stał tutaj przed tym, jest to powinna być łazienka chyba, tak? Nie wiem. Powiem wam prawdę, ja już nie pamiętam.
Alohomora. Flipendo.
To. No i gitazik, widzicie, jak to załatwiliśmy? Zajebioza. No i to wszystko jest. Jest okej.
Mam kawałek Goyla.
Znakomicie, stary.
<laughs> Jak się zadymiło. <laughs>
Proszę.
Proszę.
Fajnie, że to nie ja muszę.
Chlapnij sobie. No, ale na filmie Ron też pił.
Dzięki.
On, Hermiona też.
Uch.
Harry.
Obrzydliwe.
<laughs> Chuj mu też się powiększy. <laughs>
W porządku? Harry?
Tak, wszystko świetnie.
Idź do lochów, spróbuj się dostać do ich salonu i znaleźć Draco.
Okej.
Powodzenia, Harry.
Ale Harry, kurwa, jaki Harry ten wielki.
Nie blecz się, Harry!
Jezu, ja tak tym czymś muszę grać. No nie, no nie, no twórcy po prostu sobie robią jaja. No i gdzie ja mam iść do tych lochów, tak? No zobaczę tutaj, czy coś jest. Na kibelku nie możemy sobie
To łazienka dla dziewczyn, a nie dla ciebie!
Spierdalamy! Potwór nas goni! Aaaa! <laughs> Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Cium, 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 cium. Wow, jak mu się na żyga zbierało. Wow. O. No to mi kurwa nic nie pomoże, mówiąc szczerze. Piotr Emilka, ty. Ja pierdolę, proszę was. No tych trochę kart mamy. Złote karty, bro. No dobra, spotkamy się na miejscu, bo wiecie, to chyba nie ma sensu. Dobra, takie nieduże cięcie było. Tutaj kolejny sekret. Zaraz wam pokażę, gdzie on jest mniej więcej, jak wyjdę stąd. Taki, czy ja wiem, czy to taki sekret? No może i w sumie tak, wiecie, tutaj jest szyba. Szyba. Co ja mówię? <laughs> Szyba, tak, od samochodu, tylna szyba, tak. Nie, tak serio to jest lustro tutaj, zaczarowałem, to jest o tu, widzicie? Tutaj było, tutaj. Powinniśmy gdzieś iść do jakiejś tej... Gdzieś w dół do lochów, tak? Tylko że ja kurczę nie wiem gdzie, mówiąc szczerze. Nie możemy? Chyba że już to otwieraliśmy. A, tutaj, dobrze, dobrze trafiliśmy. Zajebiście trafiliśmy. Czy on chyba poszedł tutaj, tak? I znowu się będzie, i znowu będzie się takie zadanie, znowu będzie się takie zadanie, znowu takie długie zadanie będzie, nie?
Czysta krew!
O, więc takie jest hasło. Na pewno pozwoli mi też wejść do salonu ślizgonów.
Czysta krew. A nie brudna. Nie umyta.
Czysta krew.
Czysta krew. Nie wiem, czy czysta. Może ktoś coś pił? Ja nie wiem. Nie udzielam się. Ja się napiję. Soku. Po klimacie i po rysunkach można stwierdzić, że to jest naprawdę salon ślizgonów.
No kurde. <laughs> Jak to wyglądało, ty? Już wiem, jak nazwę ten odcinek będzie. Nie wyzwanie, tylko eliksir wielosokowy. Part pierwszy i part drugi. Ojoj, ilu was tu jest? <laughs> Leć! Trzy fasolki, bo był największy z nich wszystkich. Aha, na takiej zasadzie? No dobrze, no dobrze, no. Tutaj chyba już nic nie ma. Trzeba tak objechać. I tutaj są cztery takie rysunki z tą głową węża i chyba przez cztery takie musimy przejść, nie wiem. Tak mi się przynajmniej zdaje, no.
Baw się dobrze, Goyle.
No widzicie? A widzicie? O, jaki myk. Quit. Marketing Dodi. Dobra. Nie lubię tego, no, nie lubię tego zapisu. Nienawidzę. Wręcz. Tam jest skrzynia, więc wiecie. Muszę tam iść. Ja sądziłem, że to będzie... Tam. Aha, na takiej zasadzie. To też niezłe. Ale te trzecie też pokażą. To... Bo przecież, no. <laughs> No dobra, ale nie, to było fajne. Także lecimy, lecimy, lecimy. Żebym się tu nie wjebał. No i gita jest. Może karta będzie. Karta będzie na 100%, bo takie coś, no mówiłem. Ale ja jak gdyby tam wpadła na dół, to byłaby porażka roku. To byłby fail roku. No ja bym chyba zaczął grać na nowo tutaj, musiałbym to... Aha.
Jest, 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 jest. Tu nas zaprowadzisz. No dobra. Nie wiem, co to miało być. Nie, nie, nie.
Skurcz. Skurcz.
W podłodze takie coś, tak? No spoko. A, na tej zasadzie. Nie, no to nie, no to co? Fajnie. Fajnie, fajnie.
Skurcz. Skurcz.
No mi też tak można zrobić.
Flipendo.
Dobra, no i gitezik. Oj, tu widzę, że trochę roboty na nas czeka. Mhm. Oj, oj, oj. No niedużo jest tego, aczkolwiek troszkę nam to zajmie. Jestem ciekawy, co tu jest. Dlatego już się tu wpierdalam. A, skrzynia. O, jeszcze ci. No ale warto było. Trochę tych fasolek mamy. Naprawdę już jak przeszedłem tą pierwszą część, potem jeszcze tą drugą przejdę. No i w więźniu Azkabanu będę już miał taką wprawę w grze, że to będzie coś pięknego ta rozgrywka. Już mi idzie całkiem nieźle, nie jest tak źle wcale.
Rictusempra.
Ojojoj! O, ale fart! Widzieliście to?
Rictusempra.
Tylko ja mam pytanie. Co tu do czego jest? Bo ja nie rozkminiam tego. Ej, no nie, serio, jakoś tak.
Nie wiem, może straciłem tylko czas. Nie, wiecie, nie mam ochoty na takie zagadeczki. Tutaj pewnie coś trzeba... No dobra, wiecie co, nie będę się z tym bawił. No może to później jakoś będziemy mogli odtworzyć.
Masz minę, jakbyś się zgubił. Przecież to nasz salon.
Wybacz, Goyle, jakoś cię nie zauważyłam.
Ale się zaczyna ciąć, skurwysyn jeden. Czego się chujutniesz? Czego się chujutniesz, powiedziałem. No widzicie, no skurczybyk. Dobra, jesteśmy już końcóweczka.
Bendo.
Jesteś dopiero na drugim roku. Nie mam czasu dla takich dzieci.
A jakie to ogromne jest, ludzie, oni przesadzi.
Chyba nie chcesz, żebyśmy zawołały profesora Snape'a, co? Chyba nie chcesz, żebyśmy zawołały profesora Snape'a, co?
Spoko, ja się wycofuję, sorry ludziska za te lagi, ale to już... Aha, no, przynajmniej coś się dzieje.
Jesteś, Goyle. Wszędzie cię szukam. Chodź za mną.
Nie! Myślałem, że będę normalnie biegł, ale widzę, że oni sami to robią. No, spoko.
Wiesz, Goyle, Dumbledore chyba próbuje udawać, że nic się nie dzieje.
O, już się nie przycina, na razie przynajmniej.
Jeśli szybko nie powstrzyma ataków, to go wyleją. Święty Potter też nie ma instynktu porządnego czarodzieja, a ludzie myślą, że to on jest dziedzicem Slytherina. Chciałbym wiedzieć, kto to jest. Mógłbym mu pomóc.
Musisz chyba wiedzieć, kto za tym stoi.
Wiesz, że nie mam pojęcia. Goyle, ile razy mam ci powtarzać? Ale jedno wiem. Kiedy komnata tajemnic została otwarta ostatnim razem, zginęła jakaś szlama.
Założę się, że teraz prędzej czy później też jakaś zginie. Oby to była Granger.
Wiesz, Draco, chyba powinienem już iść.
Dokąd?
Do szpitala. Tak, właśnie, do szpitala. Brzuch mnie rozbolał i muszę coś na to wziąć.
No to idź. Nie chcę, żebyś tu stał cały wieczór ze zbolałą miną.
Świetnie. Tylko dlaczego musimy się z powrotem... A, bo coś się pewnie stanie.
Lepiej trzymać się z daleka od ślizgonów i wymknąć się. Jeśli mnie zauważył, kto wie, co może się zdarzyć.
Zapisywanie gry, świetnie.
Coś tu nie gra. Panie profesorze!
Panie profesorze, chyba tu widziałam jakiegoś gryfona. Hej, mam go, profesorze Snape!
Ja pierdzielę.
Ach, Potter. Chyba pożegnasz się ze szkołą.
<laughs> Chyba tak.
Muszę stąd uciekać, zanim jakiś ślizgon mnie zobaczy.
No dobra, Boże. Tutaj już nagrywam 55 minut. 5 prawie godziny. Sorry za lagi, ale po prostu nie mam już miejsca na kompie. Dobra, ja to lepiej przytnę, jak to ukończę, bo to jest katastrofa.
Sfery wiadomość, że prawie bezgłowny został spetryfikowany, rozniosła się po szkole niczym czarna chmura.
Okej, już jestem. Już uciekłem. <laughs> Uciekłem wszystkim na perfidnie i przeszedłem do dalszego ekranu wczytywania.
Myśleli, że skoro można spetryfikować nawet ducha, nikt nie jest bezpieczny. Pierwszoroczni chodzili po szkole w zbitych grupkach, bojąc się, że samotna wyprawa może grozić atakiem. Rozwinął się handel talizmanami, amuletami i innymi środkami ochrony. Tymczasem Harry odkrył, że Draco Malfoy nie jest dziedzicem Slytherina.
Bo nie miał pozwu na klasę niestety, no.
Ale jeśli to nie Draco i nie Harry, to kto?
Voldemort. Ho, ho. Dobra ludziska, kurczę, godzinę nagrywałem cały ten podrząd. Było zajebiście.
Szybciej, Harry. Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami.
Dobra, w kolejnym odcinku będziemy szli na obronę
Znowu z nim? Będzie cudownie.
przed ciemnymi mocami.
Profesor Lockhart nauczy nas Spongify. Chodź, Harry.
Oho, dobra, no fajne. W kolejnym odcinku nauczymy się Spongify. Zajebiście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja będę leciał. Na razie, trzymajcie się. Cześć.